Chyba idą. O, widzę pana prezydenta.
Nie mamy rąk, żeby brawo.
Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda. Panu prezydentowi towarzyszą sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta Wojciech Kolarski oraz senator Leszek Galemba.
Proszę Państwa, Konin jest miejscem Rzeczypospolitej specyficznym. To jest, śmiało można powiedzieć, serce Polski. Dokładnie, to jest środek Polski, to jest ziemia, która z dziada, pradziada jest ziemią polską. Ziemią w polskich rękach. I ja nie mówię o tym, czy Polska istniała na mapie, czy nie istniała. Ja mówię, że to były zawsze polskie ręce. Te ręce uprawiały tą ziemię, te ręce pracowały dla tej ziemi, te ręce za tą ziemię walczyły, te same ręce później po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku wydobywały, tutaj wydobywają węgiel brunatny, te same ręce obsługiwały tutaj elektrownię, dzięki której dzisiaj jest cały czas jeszcze osiem procent polskiego zapotrzebowania na ener-, na energię tutaj właśnie produkowane. Konin i ziemia konińska to śmiało można powiedzieć zagłębie konińskie i pod względem węglowym, i pod względem energetycznym jest regionem dla Polski ważnym, żeby nie powiedzieć kluczowym. Właśnie jest zagłębiem energetycznym Rzeczypospolitej.
Ale to jest też rejon o bardzo silnych korzeniach patriotycznych. Ważne jest zawsze to, żebyśmy pamiętali o własnych interesach i pamiętali o tym, że jesteśmy Polakami. Także wtedy, kiedy jesteśmy w instytucjach europejskich. Mówię to jako dzisiaj prezydent. Mówię to, mówię to, proszę Państwa, jako dzisiaj prezydent, ale kiedyś także poseł do Parlamentu Europejskiego, który reprezentował w Parlamencie Europejskim polskie interesy. Bo wszyscy tak naprawdę reprezentują w Parlamencie Europejskim interesy swoich krajów. Zwłaszcza ci z Zachodu, którzy bez kompleksów rozpychają się łokciami po to, żeby walczyć o interesy partykularne swoich krajów, swoich narodów, swoich wspólnot. I my także musimy mieć zapewnione, żebyśmy byli w Europarlamencie reprezentowani przez takich ludzi, którzy właśnie dokładnie tak pojmowane polskie interesy będą realizowali. To są polskie interesy, które oczywiście służą także i Unii Europejskiej, bo jak Polska się dobrze rozwija, to i Unia na tym zyskuje, ale przede wszystkim Polska na pierwszym miejscu, absolutnie na pierwszym miejscu i jeszcze raz na pierwszym miejscu. To jest wartość fundamentalna, najważniejsza. Szanowni Państwo, w tej Unii Europejskiej w tej chwili toczy się bardzo poważna dyskusja, debata, bardzo często się o tym mówi. Zielony Ład, kwestie klimatyczne, ochrona środowiska. To są rzeczy, na których nam zależy. Mówię to zupełnie poważnie, z całą odpowiedzialnością. Zależy nam na tym. Zrównoważony rozwój, pozostawienie zdrowego środowiska naturalnego, pozostawienie jak największych bogactw naturalnych dla naszych następców, dla naszych dzieci, wnuków, prawnuków, dla przyszłości jest także i bardzo ważnym naszym zadaniem. Zostawienie im tego wielkiego zasobu, który dał nam Pan Bóg, śmiało mogę tak powiedzieć, jak najbardziej niezniszczonego, jak najbardziej niezużytego. To jest też nasz obowiązek. Dzięki właśnie po to, aby to zrealizować, mówimy dzisiaj o transformacji energetycznej. I mówimy tak, potrzebujemy więcej nowoczesnej energetyki. Potrzebujemy energetykę, która w jak największym stopniu będzie oszczędzała zasoby naturalne, zwłaszcza te zasoby naturalne wyczerpywalne, te, które mogą się skończyć, a korzystała jak najwięcej z tych, które, no, można tak zakładać, w jakimś sensie są niewyczerpane. Tymi niewyczerpanymi z całą pewnością, a naturalnymi całkowicie są wiatr. Tymi niewyczerpanymi, mam nadzieję, jest słońce, które oby nigdy nie zgasło, a z którego także możemy czerpać energię. Powinniśmy z tego korzystać. To są ważne oblicza transformacji energetycznej. Mówię o tym tutaj, W Koninie, gdzie, jak wspomniałem na początku, jest zagłębie węgla brunatnego, gdzie z tego węgla dzisiaj korzysta polska elektrownia zapewniająca osiem procent zapotrzebowania energetycznego kraju w energię elektryczną. W tym zakresie będziemy musieli, realizując politykę europejską, ale zdroworozsądkową, dokonać także bardzo poważnej zmiany. Musimy o tą zmianę walczyć. Tu potrzebna jest elektrownia atomowa. Po to, po to, żeby była energia, po to, żeby było bezpiecznie i po to, żeby była praca. Musimy zrealizować, musimy zrealizować elektrownie atomowe. Tą, którą realizuje polskie państwo we współpracy ze Stanami Zjednoczonymi, z amerykańskimi firmami na mocy międzyrządowego porozumienia, ale także, proszę Państwa, tą, która realizowana jest tutaj przez sektor prywatny przy wsparciu państwa polskiego. Państwo polskie musi nadal tą inwestycję wspierać i o to trzeba walczyć. Walczyć trzeba o to zdecydowanie. Zapewniam Państwa, że do ostatniego dnia mojej prezydentury będę walczył o realizację tych inwestycji w nowoczesną energetykę nuklearną w Polsce, także tutaj, na ziemi konińskiej. I będę walczył i będę walczył o centralny port komunikacyjny, który jest także blisko państwa i będzie stanowił dla Was bardzo odczuwalną, w sensie najbardziej pozytywnym, nową formę otwarcia się na świat. Z tego portu lotniczego, wierzę w to głęboko, będzie można polecieć wszędzie. Niedługo wybory do Parlamentu Europejskiego. Proszę, żebyście Państwo szli do tych wyborów gremialnie. Potrzebujemy w tych wyborach jak najwięcej głosów oddanych za Polską. Głosujcie za tymi, Głosujcie Państwo za tymi, którzy jasno i wyraźnie deklarują, że idą do Europy walczyć o polskie interesy, bo tam trzeba walczyć o polskie interesy, a rozwój Polski jest w interesie Unii Europejskiej, bo jesteśmy jej częścią. I każdy w Unii Europejskiej na Zachodzie doskonale to rozumie. To tylko niektórzy w Polsce tego nie rozumieją.
Zdrajcy!
Ale nie wolno głosować na takich, którzy tego nie rozumieją. Trzeba głosować na takich, którzy dobrze wiedzą, co to znaczy walczyć i bronić polskich interesów. Mają dla polskich interesów tam iść, bo tam każdy walczy o swoje i my też tam musimy o swoje walczyć. Proszę was, byście do tych wyborów szli i proszę was, byście państwo w tych wyborach oddali głos na tych, którzy będą walczyli o Rzeczpospolitą.
Bardzo Państwu, bardzo Państwu dziękuję jeszcze raz. Bardzo Państwu, bardzo Państwu, bardzo Państwu, bardzo Państwu dziękuję jeszcze raz za niezwykle życzliwe, żywiołowe i miłe przyjęcie tutaj w Koninie po raz kolejny, bo przecież nie pierwszy raz. Ale dzisiaj, proszę Państwa, dodatkowo oddaję Państwu mojego ministra. Mojego ministra i mojego przyjaciela Wojciecha Kolarskiego. Z Wojciechem, z Wojciechem, z Wojciechem, z Wojciechem znamy się ponad czterdzieści lat. Poznaliśmy się jako harcerze, jako chłopcy i od tego czasu cały czas przyjaźnimy się. Przez ostatnie czternaście lat pracujemy cały czas razem. Ramię w ramię jesteśmy z Wojciechem, kiedy byłem posłem w naszym Sejmie, potem kiedy byłem w Parlamencie Europejskim i teraz, kiedy jestem prezydentem. Wojciech od pierwszego dnia mojej prezydentury cały czas mi towarzyszy jako minister w mojej kancelarii, jeden z najbliższych współpracowników. Znakomicie wie, przez te dziewięć lat znakomicie zdążył się nauczyć i walczył w ogniu prowadzenia polskich spraw międzynarodowych także i na arenie międzynarodowej. Nie tylko w Pałacu Prezydenckim, ale także na wyjazdach. Ściskał rękę prezydentów z wielu krajów. Siedział przy stole, kiedy prowadziliśmy bardzo trudne negocjacje. Wie, jak się walczy o polskie interesy. Oddaję go Państwu, bo chcę, żebyście mu powierzyli prowadzenie dalej polskich spraw. Niech to robi. Na arenie międzynarodowej niech walczy. W Parlamencie Europejskim o nasze, o polskie sprawy, o wasze sprawy tutaj. O te fundamentalne kwestie, między innymi energetyki, tak ważne dla całej Polski, ale także i tutaj dla ziemi konińskiej. Jeszcze raz wam dziękuję za przyjęcie i proszę, idźcie na wybory. Niech żyje Polska!
Bardzo dziękujemy panu prezydentowi za wizytę w Koninie. Teraz każdy z państwa będzie mógł uścisnąć dłoń pana prezydenta. Tak obiecał. Obiecał, że znajdzie czas, aby uścisnąć dłoń i aby porozmawiać z mieszkańcami Konina.